Cześć kochani, mam na imię Rafał i zapraszam Was na kolejny odcinek Garderoby Zapachów. Dzisiaj postaram się w ekspresowym tempie porozmawiać z Wami na temat 10 czy 11 zapachów, które polecam Wam na czerwiec. Czerwiec no to taki miesiąc, wiecie, jeszcze trochę z przełomu. Tak, czasem zdarza się tak, że te czerwce są bardzo gorące, czasem chłodniejsze. Dlatego starałem się znaleźć takie zapachy, które uniwersalnie by się sprawdziły w gorącą pogodę, w ciepłą pogodę, wtedy kiedy już mamy upał, wtedy kiedy nasze ciało jest rozgrzane, czasem wręcz spocone, a mimo to pachniemy dobrze, pachniemy fajnie, lekko, świeżo i przyjemnie. No i do tego przysłużą nam się albo posłużą nam do tego dzisiejsze zapachy. Także jeżeli chcecie się dowiedzieć, jakie 10 czy 11 zapachów polecam na czerwiec i na lato, to zostańcie ze mną i zaczynamy. No właśnie, tych letnich zapachów są dziesiątki, jeśli nie setki, jeśli nie tysiące, już nie mówię o klonach. Dzisiaj nie będzie żadnych klonów. I to są zapachy z przedziału cenowego, wiecie, od 30 do kilku tysięcy złotych. U mnie dzisiaj po trochu z wszystkiego, ale takim pierwszym i chyba najtańszym zapachem na tej liście będzie oczywiście Nautica Voyage. Nie muszę nikomu mówić, czym jest Nautica Voyage. Tak, mamy tutaj zielone liście, mamy tutaj jabłko, mamy tutaj kwiaty, mimozę i coś jeszcze, nie pamiętam, czy to był cyklamen. Wyświetlę Wam tu wszystko na ekranie. Wszystko w takiej otoczce właśnie bardzo letniej, bardzo morskiej, bardzo wodnej. Cologne tutaj gra główne skrzypce, tak? Więc mamy taki ogórkowo-melonowy zapach wzbogacony właśnie odrobiną owoców i kwiatów. Fantastyczna sprawa, ale oczywiście zapach całkowicie syntetyczny. Tak więc jeżeli chcecie mnie tutaj bombardować informacjami, że w tym zapachu nie ma nic naturalnego, tak, nie ma nic naturalnego, wszystko jest sztuczne, wszystko jest syntetyczne, dlatego ten zapach kosztuje 60 albo 70 zł, a nie 600 lub 700. No ale coś za coś. Natomiast moim zdaniem mimo wszystko zapach, który warto poznać na lato. Drugi z zapachów, który mam przed sobą, to Hugo Reversed. I tutaj znowu sytuacja się powtarza. Mamy cytrusy, ale mamy też trochę takich nut aromatycznych. Nie jest jakiś specjalnie ziołowy, ale jakaś taka aromatyczna nuta mi tutaj gra. Nie pamiętam dokładnie, co to jest, wyświetlę wszystko na ekranie. Jest tutaj też jakaś taka doza pikantności. Nie ma wprawdzie pieprzu w tym zapachu, ale a może jest, może ja już nie pamiętam. W każdym razie bardzo lekki, bardzo świeży, taki ochładzający, Odświeżający zapach na lato, który sprawdzi się i do pracy, do białej koszuli, i na wyjście po pracy, i na wyjście z kumplami, i na wyjście na plażę, czy na siłownię. Naprawdę nie powinniście pożałować tego zakupu, tym bardziej, że można go kupić pewnie za jakieś 100-150 zł. Jimmy Choo Man Ice i tutaj niektórzy powiedzą, no jak to miało nie być klonów? No trudno to nazwać klonem, to w końcu markowy, mainstreamowy zapach, ale inspirowany Dior Cologne, czy Cologne, jak tam chcecie. Dla mnie to jest taki zapach trochę takich cytrusowych zozoli, trochę takich, wiecie, lekko musujących cytrusowych cukierków. Jest w nim coś też takiego kolońskiego, troszeczkę jakby neroli do tego wszystkiego, ale zapach ewidentnie lekki, świeży i tak jak nazwa mówi, ice, bardzo, bardzo chłodzący, bardzo taki odświeżający. Kolejny zapach na mojej liście to Versace Man Eau Fraiche. Jak widzicie, ubytek jest bardzo duży, dlatego że to jeden z moich ulubionych świeżaków i zapachów na lato. Mamy tutaj cytrusy, mamy trochę kwiatów, mamy trochę pieprzu, ale mamy przede wszystkim karambole, czyli ten gwiezdny owoc, starfruit, tak? To jest naprawdę fantastyczna kompozycja. A osobom zainteresowanym powiem też, że za chwileczkę na rynku po wielu, wielu latach przerwy pojawi się wersja Extreme czy Extreme, a więc całkowicie nowy Man Eau Fraiche w takim granatowym, ciemnoniebieskim, chociaż też przezroczystym flakonie. No, zobaczymy, co nowego przyniesie nam Versace, które, jak wiecie, ostatnio zmieniło właściciela i zostało wykupione przez Pradę, no więc być może Prada będzie naciskać na to, żeby trochę tych zapachów od Versace nam się na rynku pojawiło. Kolejny zapach to Missoni Wave. No i Missoni Wave to też już dzisiaj właściwie klasyka, szczególnie dla wszystkich tych, którzy na bieżąco śledzą perfumowego YouTube'a i wiedzą, co w trawie piszczy. Fantastyczny zapach, który mimo tego, że jest wodą toaletową, genialnie projektuje i długo się utrzymuje, przynajmniej na mojej skórze. Takie połączenie Allure Homme Sport z Versace Pour Homme, a więc jest lekko, jest świeżo, jest bardzo cytrusowo, lekko kwiatowo, ale też jest taki tutaj aspekt kremowy. Mamy tutaj, co my tutaj mamy? Mamy tutaj orchideę waniliową i ona daje taki lekko kremowo-waniliowy wydźwięk w bazie, więc ten zapach fajnie nam dojrzewa do takiej lekkiej kwiatowej kremowości, ale nie przesadzonej w żadną stronę. Także ona świetnie się uzupełnia z tą świeżością. No co my tu jeszcze mamy? Mamy klasyka. Mamy Azzaro Chrome, tak? Które no tutaj już musiałem sobie otworzyć, bo to jest starszy zapach i tych nutek jest więcej.
Cytryna, rozmaryn, bergamotka, neroli, ananas, jaśmin, mech dębowy, cyklamen, kolendra, piżmo, znowu mech dębowy, cedr, drzewo sandałowe, kardamon, brazylijskie drzewo różane. To ciekawe, bo to jest nuta, której już od lat 90. właściwie się nie stosuje w męskich perfumach. I tonka. Świetny, świeży, chłodzący, lekko metaliczny, lekko aromatyczny, cytrusowy zapach dla każdego i myślę, że jeżeli, no to jest klasyk, ale jeżeli ktoś z Was jeszcze go nie zna, to zdecydowanie polecam. Jeżeli podobał Wam się, nie wiem, CK1 na przykład, tak, no to to jest coś w podobnym stylu. I jeszcze raz Jimmy Choo, Jimmy Choo Man, tym razem Aqua, i pokazuję Wam go głównie dlatego, że 200 ml flakon udało mi się zdobyć za jakieś grosze, za jakieś 120 zł. Także jeżeli poszukacie na wyprzedażach, to być może Wam się uda znaleźć. Dla mnie to nie jest kwintesencja najlepszego zapachu wodnego ani zapachu letniego, dlatego że są tutaj dwie nuty, z którymi ja często mam problem, to znaczy kardamon i paczula, które połączone razem no, dają taki wydźwięk dość inwazyjny. Ale mimo wszystko to są takie trochę klimaty invictusowe, Invictus Aqua w tę stronę. Na pewno fajny zapach, świeży, tylko właśnie zapach, który potem w bazie, w cudzysłowie, wysycha nam do tej paczuli, a ten kardamon też gdzieś tutaj w przeciągu całej tej naszej takiej olfaktorycznej podróży wybrzmiewa dość mocno. Jeszcze dwa zapachy. O, przepraszam, trzy. Polo 67 czy Polo 67. No, jeżeli chodzi o Ralpha Laurena i o wersję Polo, to zdaje się, to jest akurat woda perfumowana. Moje ulubione Polo. Tak? Tutaj jest już troszkę bardziej poważnie, trochę bardziej elegancko, ale dalej trochę słodziej, tak? Ale dalej owocowo, cytrusowo, świeżo. Nie wiem, czy tu mamy chyba kwiat pomarańczy również. Niektórzy porównują go do Myself, ale jak spojrzycie sobie na nuty, to tam niewiele jest podobieństw. Warto go sprawdzić, szczególnie na takie sytuacje, powiedziałbym, bardziej wyjściowe, jeżeli chodzi o lato, tak? Wyjście czy nawet do pracy, czy do biura, czy na jakieś spotkanie bardziej biznesowe, może spotkanie z rodziną, czy ze znajomymi. Niekoniecznie na siłownię, ale myślę, że od bidy nawet i na plaży by się sprawdził. Przedostatni zapach na mojej dzisiejszej liście to Allure Homme Sport Cologne, czy Cologne. Tak, Allure Homme Sport znają wszyscy, natomiast wersja Cologne, mimo tego, że jest znana, to rzadko się o niej mówi, a jest to kwintesencja naturalnych, wręcz naturalistycznych cytrusów, zrobiona fantastycznie, zblendowana tak, że to są właściwie taka bomba cytrusowa, tak? Która towarzyszy nam potem 6, 7, 8 godzin, w zależności od tego, ile sobie jej psikniemy.
Mimo tego, że nazywa się cologne, to nie jest woda kolońska, jeżeli chodzi o koncentrację, to jest woda toaletowa i ona całkiem nieźle się utrzymuje na naszej skórze, jak na tego typu zapach. No to są 4 godziny, 5, 6, 7. No po 7 godzinach ja tam u siebie coś jeszcze wyczuwam, ale nieważne, można dopsikać, chociaż nie jest to zapach tani. Mnie udało się go zdobyć dzięki, no powiedzmy, pewnym znajomościom trochę taniej, no ale dalej jest to zapach wart swojej ceny, nieważne ile by kosztował. No i na koniec coś, co może niektórych zdziwić, jeśli chodzi o zapachy letnie, ale ja uważam, że jak najbardziej, Dior Homme Sport. I to jest taki zapach letni, no dla eleganckiego faceta. Bardziej coś do biura, bardziej coś na jakąś konferencję, bardziej na jakieś oficjalne wyjście, czy na jakiś biznes lunch. Tak, bo mamy tutaj różowy pieprz, mamy elemi, mamy też sporo nut drzewnych, ale wszystko podane w taki sposób, nie ma irysa, pamiętajcie o tym, to jest wersja bez jakiegokolwiek udziału irysa. Także na wiosnę i lato jak najbardziej. No, zapach taki już trochę bardziej elegancki. Co nie znaczy, że nie można go założyć na wieczorny letni spacer, czy nie wiem, na rolki, czy na plażę. Można. Byłoby to moim zdaniem niewielkie marnotrawstwo takiego zapachu, ale spróbujcie. Spróbujcie, bo jeżeli ktoś dużo pracuje i na przykład spotyka się z klientami również w lecie, nie zawsze w klimatyzowanych pomieszczeniach, to myślę, że jakieś odświeżenie, ale takie klasyczne, męskie i eleganckie by Wam się przydało. No i popatrzcie, kochani, w parę minut przelecieliśmy tutaj przez, no nie brzmiało to zbyt dobrze, omówiliśmy 10 czy 11 zapachów i to wszystko zapachy na czerwiec, to wszystko zapachy na lato, to wszystko zapachy na upał. Mam nadzieję, że macie również jakieś swoje propozycje i tutaj gdzieś pod spodem dopiszecie także swoje. Jeżeli macie jakieś pytanie, to jak zwykle ja jestem otwarty. Napiszcie, co myślicie, podzielcie się swoimi typami zapachów na lato, no i zostańcie ze mną do następnego filmu. Następnym razem porozmawiamy sobie o trzech zapachach skórzanych, o niszy skórzanej, chociaż będzie tam zapach Revolution, który moim zdaniem również świetnie nadałby się na lato, a na przykład już na pewno na cieplejsze letnie wieczory. Ale o tym następnym razem. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam, trzymajcie się i cześć.